Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie yy, w tym samym miejscu, wydaje mi się szczęśliwym, z Zielarką i Maćkiem, który się tu przypałętał ze swoim gnatem do napadów i strzałą w dupie. I kolejne trzy staki będą otwierane, więc te dwa możemy jeszcze zostawić. Tamte itemki sobie przełożyłem gdzie indziej i, i pamiętajcie, że teraz będą też magiczne otwierane. Także nie przedłużam dalej i lecimy z openingiem pierwszego staka. Losowa już jest, tak może być. Trofki już są, kryształy, glina, jakby inaczej, losowe. No i podki biola oczywiście, na nie czekamy. Drewniaczki, hu hu hu. Kryształowe kolczyki, drewniaczki. Co tu leci? Klucze do kinola. Kilofiki kosackie. Coś nie leci zbyt dobrze z tego staka. Też potek mało, potek mało, to mi się nie podoba, ale są za to losowe, może z nich będzie coś ciekawego. Są poteczki i jak na nie nakrzyczałem, może się ruszą jeszcze bardziej. Pół staka za nami i lecimy dalej. Coś ciekawego? Chyba niespecjalnie na ten moment. Przyszedł jeszcze Patryk, y, on to ma dopiero dużo strzał w dupie. I Kevlara. A lecimy z kolejnymi. Są poty. Są losowa kolejna. I coś tu jeszcze ciekawego. No i tak średnio, średnio. Są chyba kolejne potki. Są trofki. Yy, kluczyk. Drewniaczki. Trofeczki. I trofeczki. Wydaje mi się w sumie nie najgorzej z tego pierwszego staka. Szybkie czyszczenie ekwipunku. Tych średnio potrzebnych rzeczy. Oczywiście pozdrawiamy Maćka i Patryka. Jak najbardziej. A tego tutaj nie dajemy, przepraszam. Myliłem się. O, okej. I lecimy z kolejnym, przedostatnim stakiem. Byka też pozdrawiamy. O, fajerwerki jeszcze, proszę bardzo. To się nazywa profesjonalne podejście. Są kolejne potki. A i ustawmy to może w jakiejś kolejności takiej wartościowej, bo burdel trochę. Eee. Co tu mamy ciekawego? Chyba nic w tym momencie. Poty biola kolejne. Tak, tak. Poproszę, poproszę. O nie, mamy wirus. Kto to zrobił? Tego nie robimy. Bardzo proszę, nie. Chłopaki, nie. Tego nie robimy. Potki biola. Losowa.
Los pod Kibiola, tak, bardzo dobrze. Podskoczymy dwa razy. I lecimy dalej. Coś ciekawego leci. Halo? Dropik się zatrzymał. Oj, się odsunął. Proszę bardzo, zebranie wielkich fanów. Dropik się zatrzymał. Dobra, jest losowa. Coś się ruszyło. Jeszcze potki. Tak, jak powiedziałem, dropły. Bardzo prosimy, poteczki. Jest kolejna losowa. Chyba więcej losowych niż w pierwszej części. Jest kryształ. I mamy drugi już stack za nami. To wyrzucimy. Okej. Oni tu, nie wiem, dzikie tańce robią. A my lecimy z ostatnim stackiem. Ojej, co to za lag, przepraszam bardzo. Nie wiem, czy to serwer, czy mój internet, raczej serwer. Potki kolejne, z tego co widzę. Potki kolejne, potki kolejne, tak, tak. Ej, ten opening nie jest taki zły, jak myślałem. Myślałem, że będzie dużo gorszy. Zazwyczaj jest dużo gorszy. Kolejne potki, kolejne losowe, dobra. Kolejne losowe. Gdzie otwieranie losowych w moim przypadku jest totalnie bezużyteczne, jak wiecie po openingu dwudziestu losowych, dwudziestu losowych, przepraszam za mój język, mi się wszystko plącze, jestem tak podjarany po prostu. Zbierałem to bardzo długo. Bardzo się cieszę, że mogę to w końcu otworzyć. Czekałem na to mega długo. I otwieramy, otwieramy dalej. Zostało ostatnie pół staka moich kryształowych. Oczywiście nie liczę tych czterdziestu. Myślę, że może kiedyś zrobię z nich jakiś konkurs, bo mam pomysł na zabawę wchowanego, to już wam zdradzę. I jest sześćdziesiąt potek już. sześćdziesiąt cztery, tak. Piękna ilość drewniaków. Yy, ojejku, szkoda, że nie liczyłem drewniaków. W sumie może wrzucę wam screena z podsumowania, ile drewniaków wydropiłem łącznie, a to sobie na spokojnie obejrzę i podsumuję. Jeszcze może potka jakaś, sześć zostało. Aha, metal w ogóle, zapomniałem o metalach całkowicie. Z tych trzech staków jeden metal, no to tak średnio najeża, ale jeszcze pokładam jakiekolwiek nadzieje w tych losowych, że może jeszcze jakaś magiczna wyleci. I ostatnia skrzynka, Finito Moderato Trofki. Wydaje mi się, że z tej połowy drop porównywalny, no bo nie mamy dwóch metali, które były tam. Jest dwanaście losowych skrzynek, za które już się bierzemy z otwartymi rękami po wyczyszczeniu tego syfu. Ok, to odkładamy. Możemy pokazać tutaj komuś dropik, jaki jest na razie. O, to, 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 to. Taki pokażemy mu i lecimy z openingiem losowych.
Proszę bardzo. Zaczynamy. Powiedz, że to magiczna. Wielkanocna, niestety. Ostrze zająca P V P, no. Mógł to być lepszy dropik, nie powiem, że nie. Szybko tutaj kolejną dajemy. Słaba wielkanocna tym razem, znowu troll jakiś. Coś tu do, dobrego może z tego polecieć. Średnio najeża, jak widzimy, ale jeszcze dziesięć, nie poddajemy się. Otwieramy dalej. Nic ciekawego, niebiańskie, o. Proszę K S a. O, K S sześć procent. Któż by się tego spodziewał? Hmm, myślę, że wyląduje tutaj. Przepraszam go bardzo, bardzo serdecznie. Kosę barbarzyńców też tu umieścimy i lecimy z kolejnym. Tego to nawet nie otwieram. I zostawmy to może bez większego komentarza. A, bo nie psujmy sobie humoru, chociaż moja psychika i mój fundusz emerytalny bardzo na tym cierpią. I zostało jeszcze siedem. Nic nie zapowiada się na razie, aby trochę polepszyła się nasza sytuacja. No także losowa skrzynia biologa, pyk. Szkatułka leśnego władcy. Czyż my tego nie chcieliśmy? Skrzynia Halloween. Kolejna mikstura, która sama się odpaliła. Świetnie, świetnie. I zostało tylko pięć. Czy to jest magiczna w końcu? Nie, to jest kolejna skrzynia Halloween. A tego to nawet nie otwieramy. I zostały tylko cztery. Czy to może być magiczna? Wakacyjna? Bonik? No nie tym razem. Właściwie żadnym razem. Bonik, bonik. Losowa, kolejna. Czy to jest w końcu magiczna? Tak, to jest magiczna! Proszę Państwa, już utraciłem nadzieję, ale jest magiczna. Pochwalimy się szybko komuś, komukolwiek, kto zaakceptuje. Jest magiczna. Proszę bardzo. Prezencik. Pyk, kosa Odyna. Czyż tego nie chcieliśmy? Ale dobra, fatalny <laughs> miecz, fatalny miecz. Tak samo jak ten opening. Ale dobra, nie psioczmy. Może te oto magiczne skrzynki rozmnożą się razy dziesięć tysięcy. Y, oczywiście moim szczęściem będą dwa razy oczyszczenia, ale trudno się mówi, się gra dalej, to tylko gra. I została ostatnia losowa. Pyk. No, taki średniawy ten dropik. I co w tym momen-, momencie robimy? W tym momencie robimy krótkie cięcie. Przed nim najpierw podsumowanie tego, tej połowy openingu. I ja zaraz wracam do Was z itemami z pierwszej połowy. Podsumujemy razem, ile mamy i otworzymy nasze magiczne skrzynki, więc widzimy się już po cięciu. Dobra, a więc jesteśmy już po cięciu. W podsumowaniu i dlaczego ekran jest zasłonięty? Dlatego, że już odsłaniam, jak widzicie, Mój pasek. Zniknęły magiczne, pojawiły się jakimś dziwnym trafem zaczarowania i trzy metale. Jak to się stało, pewnie już wiecie. Enemy debil otworzył magiczne, nie sprawdził, czy się nagrywa. No a oczywiście się nie nagrywa. Także niestety nie zobaczycie openingu tych dwóch magicznych, ale wiecie, co z nich jest, więc myślę, że dużych emocji tak nie było. Oczywiście wypadło dziesięć zaczarowań i trzy nasze metale kowala. Drobnie najlepszy, pewnie na minus, ale też nie najgorszy, mi się wydaje, że i to, i to mi się przyda do egzo i do ulepszania secika. Potek łącznie wpadł stack i pięćdziesiąt cztery, ponieważ część już, e, będąc przekonanym, że mam nagrane już to podsumowanie, e, dałem sobie na demozegary. I demozegary zdradzę wam czterdzieści na sześćdziesiąt, a zostało jeszcze tyle potek, tylko muszę zegary wydrapić, więc będzie to niedługo. E, tyle trofek, już cztery też oddałem bykowi. E, stak kryształu, siedem metali kowala, pół staka równo kluczy wypadło. E, tylko sobie już tutaj odłożyłem parę tych oczek, o nasze e, oczywiście drewniaczki, oliksy, takie tam rzeczy. Mniej wartościowe, te bardziej wartościowe, oto są tutaj. Wydaje mi się, że opening no jak na pewno, na pewno jest na minus, ale nie tak mocno. Ja jestem zadowolony, wypadły mi w sumie rzeczy, które mi są przydatne, więc i tak się cieszę. I co? To by było chyba na tyle z tego podsumowania naszego całego sześciostakowego openingu. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapeczki, komentarza i cześć.